Dzień dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Udało się połączyć wreszcie. Jakieś zakłócenia i zawirowania, ale, ale jesteśmy. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Ja nazywam się Justyna Krawczyk, jestem założycielką, a tak naprawdę współzałożycielką, bo jesteśmy we dwie założycielki New Style Academy wraz z Wiolą Malawską już prawie pięć lat temu, we wrześniu minie pięć lat, kiedy uznałyśmy, że to jest czas, aby, aby stworzyć coś pięknego, czas, czas, aby pokazać światu to, czym chcemy się dzielić i stworzyłyśmy tę wspaniałą szkołę New Style Academy dla stylistek, dla przyszłych stylistek, dla personal shopperek, dla projektantek modowych, dla właścicielek butików, po to, żebyście mogły spełniać swoje marzenia, po to, żebyście mogły pracować na co dzień w zawodzie, który uwielbia, uwielbiacie i po to, żebyście uwierzyły w to, że jest to możliwe. Każda z nas i każdy tutaj współtworzący New Style Academy miał i ma nadal swoje marzenia i jesteśmy absolutnym przykładem na to, że można, można się stawiać. Nie jest zawsze łatwo, ale można się stawiać, można żyć po swojemu, można robić to, co się kocha i można absolutnie, nawet trzeba, słuchać głosu swojego serca. A jak przy sercu jesteśmy, to ja dziś przychodzę z tematem właśnie e, takim mega sercowym, jakie cuda się dzieją wtedy, kiedy zaczynamy słuchać tego głosu naszego serca. To jest dwudziesty siódmy odcinek naszego projektu wyzwania Frequently Asked Questions, czyli najczęściej zadawane pytania. Tutaj to pytanie nie padło, jakie cuda się dzieją, ale bardzo często padają takie pytania, czy ja rzeczywiście mogę zostać osobistą stylistką, czy ja mam talent, czy ja mogę, czy to wypada, czy mi się uda, a co powiedzą inni i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że tych tematów nigdy dość, dlatego dziś stawiam się i przychodzę na żywo do Was, aby się tym tematem właśnie dzielić. To było trzy lata temu, kiedy zgłosiła się do nas jedna z kursantek, to było duże szkolenie. Robimy nasze szkolenia do dziesięciu osób w jednej grupie, dwa razy do roku, także wiosenna edycja za nami, jesienna edycja przed nami. Wejdźcie na stronę, dajcie znać, zapiszcie się, jeżeli chcecie być z nami, bo miejsca rozchodzą się szybko. To była wtedy jesienna edycja, pamiętam, już było dosyć zimno i była to duża edycja, było, było nas bodajże, no nie pamiętam ile, osiem albo dziewięć osób, naprawdę bardzo duża edycja. Zjechały się kursantki z całej Polski i ze świata również, bo do nas na szkolenia przyjeżdżają kobiety, które mieszkają za granicą, ale zdecydowały się na szkolenie tutaj u nas w Warszawie. I wśród nich była Magda. Była Magda, która przyjechała z drugiego końca Polski na szkolenie do Warszawy, która była absolutnie początkującą stylistką, przyjechała na szkolenie basicowe, to jest szkolenie, od którego zawsze zaczynamy. Wielkim marzeniem, że ona wie dokładnie, czego chce, wie dokładnie, co chce robić, chce być stylistką, która ma się przeprowadzić do Warszawy i pracować w telewizji.
i stylizować wszystkie te panie, piękne panie, piękne dziennikarki, które widzimy świetnie ubrane, czy w Dzień Dobry T V N, czy Pytanie na śniadanie, to są przeróżne telewizje, ale tam nikt sam się nie ubiera, tam są stylistki, sztab stylistek, które ubierają, e, ubierają te dziennikarki i te osoby, które pojawi-, pojawiają się i w telewizji, i na różnego rodzaju imprezach, i na czerwonym dywanie. I to było niesamowite, bo bardzo często na naszych szkoleniach kobiety przyjeżdżają i mówią, że chcą, że to jest taka pasja i zawsze ten temat je pasjonował, natomiast rzadko kiedy zdarza się tak, że wie dokładnie, czego chce, że na przykład chce otworzyć swój butik, albo to też się coraz częściej zdarza, albo że chce być osobistą stylistką absolutnie zatrudnioną tylko i wyłącznie w swojej firmie, czyli nie chce iść na żaden etat. A tutaj jest, była Magda, która wiedziała, czego chce dokładnie i to jeszcze no, bardzo tak precyzyjnie, ale też górnolotnie, jeżeli chodzi o ambicje, bardzo taki mocno mm, trudny, wydawałoby się temat, no pełne wyzwanie pod tytułem Chcę zostać osobistą stylistką. Dopiero za-, za-, założyłam swój fanpage, on ma tam kilkadziesiąt followersów, ale chcę nie działać sama, tylko chcę być w telewizji, to ja chcę ubierać te piękne panie, chcę się przeprowadzić do Warszawy i to jest mój cel. I to było niesamowite, jak e, słuchałyśmy o tym i wszystkie po prostu z otwartymi buziami i mówiłyśmy sobie wow, po prostu, że to jest coś nowego, coś też takiego bardzo um, charakterystycznego, no i mega trudnego, bo wydaje się być, wydaje się być łatwiejsze otworzyć swój butik i pracować jako osobista stylistka i też właścicielka butiku modowego, co jest też bardzo dużym przedsięwzięciem, kochane, to tak bardzo często nam się wydaje, że coś jest takie mega łatwe, a później się okazuje w praniu, w praktyce, że to też jest bardzo dużym wyzwaniem. Natomiast jeszcze trudniejsze wydaje się być to marzenie Magdy, która precyzyjnie potrafiła określić, że chce pracować w telewizji, że chce być osobistą stylistką, która będzie ubierała kobiety z wielkiego ekranu, nie tylko kobiety, ale też mężczyzn, i że chce się przeprowadzić do Warszawy. No i my wszystkie po prostu byłyśmy mega zaskoczone, bo to było jej pierwsze, pierwsze szkolenie, później jeszcze przyjechała na mastera, który był, który był kilka miesięcy później. Też przeczytała wszystkie nasze e-booki, miała też literaturę w języku angielskim i niemieckim i czytała i się edukowała i cały czas się rozwijała i zastanawiała się, co zrobić, aby rzeczywiście dostać się do tej telewizji. I to było niesamowite, ponieważ my wszystkie, to nie było tak, że to kursantki powątpiewały, ale mówiły, że to zajmie na pewno bardzo dużo czasu, że, no, że dostać się do telewizji to trzeba mieć znajomości, że będzie wymagało to od niej sumiennej pracy, bo ktoś, kto miałby ją zatrudnić, jeszcze w dodatku w telewizji, na pewno by oczekiwał wieloletniego doświadczenia, pokrytego właśnie wiedzą, również kursami, doświadczenia również w prowadzeniu fanpage'y, no tych followersów to tam wiecie, w miliony i w tysiące i po prostu w setki milionów to wszystko idzie, a, a tutaj dopiero był taki e, bardzo raczkujący raczkujący fanpage. I słuchajcie, to było niesamowite, jak parę miesięcy później okazało się, że Magda przeprowadza się do, do Warszawy i dostała pracę jako stylistka w telewizji. <laughs> Oczywiście te marzenia to nie były tylko marzenia takie, że ona leżała sobie na kanapie i marzyła o tym. Ona potrafiła i nic nie robiła. Ona potrafiła o tym mówić, ona nie bała się marzyć, ona miała to marzenie, którym się dzieliła z innymi i mimo, że wszyscy otwierali szeroko oczy z zdziwieniem, mówili, to ci się nie uda albo uda ci się za tam ileś lat i tych followersów i tego doświadczenia musisz mieć naprawdę mega dużo, żeby coś takiego się, się udało. To, to było niesamowite, jej odwaga i taka determinacja, ale też taka pewność i taki spokój, że ona tego chce, ona nie boi się o tym mówić, ale też nie boi się działać w tym kierunku. I, i właśnie, to jest też kolejna rzecz, o której warto mówić, jeżeli chodzi o cuda i marzenia, że po pierwsze nie bójmy się marzyć, nie bójmy się też mówić i deklarować jasno tych marzeń, ale dwa, działajmy. I słuchajcie, co zrobiła Magda. To było niesamowite, bo, bo, bo Magda obserwowała bodajże na Instagramie, chyba na TikToku też, kilka takich bardzo znanych stylistek w Polsce, które się okazało, że pracują w telewizji. Magda do nich pisała, bardzo często bez odzewu w ogóle, nie dostawała żadnych informacji zwrotnych. Pisała po pierwsze co, że jest osobistą stylistką, że ukończyła szkolenie, że pracuje w zawodzie, co prawda dopiero zaczyna, ale kocha to, co robi, wiecie, tak z serca po prostu pisała i że bardzo by chciała przyjechać do Warszawy i zobaczyć, jak taka praca wygląda. Bez odzewu miesiąc, aż któregoś dnia jedna ze stylistek odpisała, że potrzebują pomocy przy bardzo dużym wydarzeniu, że to jest wydarzenie takie non-profit, że, że to jest właśnie, że mogą może przyjechać, zobaczyć, pomóc, zaangażować się i sprawdzić tak naprawdę, czy to jest praca dla niej. I wyobraźcie sobie, że oczywiście co zrobiła Magda. Magda bodajże ze Szczecina wsiadła w pociąg i przyjechała do Warszawy i pobiegła po prostu przeszczęśliwa, że ktoś ją zaprosił, że mogła zobaczyć. Była też niesamowicie zdumiona tym, jak wygląda ta praca, że właśnie pokazujemy, wiecie, jak to w życiu bardzo często, pokazujemy piękne relacje, piękne fotografie, uśmiechnięte, a tego backstage'u nie widać, a na backstage'u jest po prostu ciężka praca, jest, są kapryśne gwiazdy, są ubrania, które są za małe, są ciężkie torby z ubraniami, które trzeba z showroomu przywieźć, zawieźć, podać, posprzątać, pozamiatać, wyprasować, uprać, odplamić, przebrać, wybrać i jeszcze raz, i jeszcze raz. Tego się nie pokazuje, natomiast Magda nam relacjonowała właśnie to spotkanie w Warszawie i mówiła, że mimo wszystko była absolutnie zachwycona i że to było doświadczenie, które ją wzbogaciło, ale też, mimo że to było bardzo trudne doświadczenie, To utwierdziło w przekonaniu, że to jest absolutnie to, co chce robić. No ale niestety po, po tej wizycie w Warszawie, takiej dwudniowej, okazało się, że to to wszystko, więc Magda co robiła? Dalej pisała do, do tych stylistek, po pierwsze w podziękowaniu za to, że ją zaprosiły i że miała szansę w ogóle dowiedzieć się, jak taka, jak taka praca wygląda, no i z takim przypomnieniem, że, że, że ona jest zdecydowana, że jej się to bardzo podobało, że jeżeli będą w przyszłości takie eventy i takie możliwości, to ona bardzo chętnie by skorzystała. I wyobraźcie sobie, kilka miesięcy później znowu przyjechała na takie wydarzenie, tym razem dużo, dużo większe, dużo bardziej, dużo więcej wysiłku ją to kosztowało. To był kilkudniowy pokaz, pokaz mody, który transmitowała również między innymi telewizja, więc tam tych projektów okazało się, że jest dużo więcej. Ktoś jej w końcu też zapłacił za tą pracę, ktoś ją też zatrudnił, zatrudnił na takie, to się nazywa bodajże zle, umowa zlecenie, tak? Umowa zlecenie. Więc już znowu złapała kont- kolejne kontakty, poznała projektantów, poznała kolejne stylistki, już znowu była w kontakcie z innymi osobami. Wiecie, to są takie cuda też nie tylko działania, ale też tych social mediów, że my możemy przez Instagram, Facebooka i w dowolny sposób po prostu kontaktować się z tymi ludźmi, nawiązywać te relacje, nawiązywać te kontakty. I słuchajcie, kochane, bo ponieważ my dzisiaj o cudach, ale cuda, pamiętajcie, nie leżymy na kanapie, tylko nie boimy się marzyć, mówimy o tym głośno, ale też działamy. Przez te działania wkrótce okazało się, że Magda została zaproszona do stałej współpracy, ponieważ jedna ze stylistek pracująca w zespole tej głównej stylistki, a tam było ich chyba z dwanaście, jedna tam, wiecie, brygadzistka, a, a reszta takich stylistek zaangażowanych do pomocy, jedna odpowiadająca za efekt, a, a wszystkie inne, dwanaście ich bodajże było, dwanaście albo, albo nawet szesnaście, już nie pamiętam, w każdym razie bardzo dużo. To jest coś, czego my nie widzimy na co dzień e, oglądając telewizję, oglądając nawet social media. Stylistki, które zajmują się właśnie do, dostarczeniem tych wszystkich ubrań, wymianą, podmianą, wyprasowaniem, upraniem i tak dalej, i dalej. Okazało się, że jedna z tych stylistek jest w ciąży i potrzebują kogoś na zastępstwo. I zgadnijcie, kto to zastępstwo dostał. Więc cuda cudami, cuda są cudowne, dzieją się codziennie, każdego dnia, warto je dostrzegać, warto marzyć, ale kochane, warto też działać. Nic się samo nie dzieje, przynajmniej ja nie znam takich historii. Zawsze, kiedy czytam czy biografie znanych ludzi, czy ludzi, którzy osiągnęli to, o czym marzyli, to zawsze to była pierwsza rzecz. Nie bali się marzyć, byli odważni, mówili o tym, stawiali się, nawet jeżeli, jeżeli ktoś wyśmiewał ich projekty, pomysły, to oni zawsze byli tacy za sobą i w zgodzie ze sobą, ale po drugie stawiali się do pracy, do pracy, do poszukiwania możliwości, kontaktów, do pracy, która miała W finale, w finalnym tym etapie sprawić, że to marzenie się rzeczywiście spełni i ten cud się wydarzy, kochane. Także ja zachęcam, czy to są, czy to jest pomysł, aby być osobistą stylistką, czy to jest marzenie, aby zostać fryzjerką, dekoratorką wnętrz, pisarką, projektantką, cokolwiek to jest, kochane, to są dwa elementy, żeby te cuda mogły się wydarzyć, żeby te projekty mogły ujrzeć światło dzienne. To są prawda, taka, taka w szczerości ze sobą, czyli nie boję się marzyć, mówię o tym, rozmawiam sama ze sobą o tym i rozmawiam z najbliższymi, mówię o tym światu, ale dwa, stawiam się, czyli szukam tych możliwości, stawiam się do pracy, dzięki której zdobędę to, o czym marzę. Kochane, i to na tyle już dzisiaj. Dzień dobry Natalka, dzień dobry Iwonko, kochana, cieszę się, że znowu Cię tutaj widzę. Dzień dobry, oj, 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 macie po prostu takie te niki, że ja nie jestem, nie jestem w stanie tego przeczytać. Stylowe, Anna Piwowarczyk. Kochane, bardzo serdecznie Was witam. Teraz już bardzo serdecznie Was żegnam. Zapraszam do naszych e-booków, do literatury, która została stworzona po prostu przez kobiety, które są w branży stylistycznej już od wielu lat, są doświadczone, dzielą się nie tylko tymi dobrymi momentami, ale też tymi trudami i błędami, porażkami, które, które na ich drodze występowały. Jeżeli jesteście zainteresowane naszym kursem w Warszawie, przypominam, że on odbywa się tylko dwa razy do roku, wiosną i jesienią. Wiosenna edycja już za nami, jesienna w październiku przed nami, więc zapisujcie się, dawajcie, dajcie znać, jeżeli chcecie być już na, na liście i zarezerwować swoje miejsce. Jeżeli z jakiegokolwiek powodu nie możecie przyjechać do Warszawy, pamiętajcie, że my przyjedziemy do Was, czyli mamy w ofercie wspaniałe kursy online, kurs online Basic i Master czekają na platformie profesjonalnej, szkoleniowej z opieką głównego naszego trenera. Zapraszam, dziękuję, że byłyście z nami i do zobaczenia. Żegnam się już z Instagramem i widzimy się za tydzień o dwunastej. I żegnam się również już z kanałem YouTube oraz z naszym fanpage'em. Do zobaczenia, dziękuję za Waszą obecność.